Witajcie kochani na premierze zdrapki dolar. <laughs> E, mąż zakupił mi sześć zdrapeczek o wartości trzydzieści złotych. No i zobaczcie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, więc każda jest po kolei. Także zobaczymy, co się tutaj da wydrapać. Widziałam już kilka premier i wcale nie było źle. Ale zanim zaczniemy drapać, chcę Wam przypomnieć o konkursie na moim kanale i to nie jednym. Pierwszy konkurs to jest na Tipply, gdzie można wpłacić dowolną kwotę, dowolną ilość razy <laughs> i wygrać taki obraz, który wymalowałam sama. I do tego jeszcze taki kubeczek do picia w góry czy wielorazowy. On się tak składa, bardzo fajny jest, także zapraszam. I to jest pierwszy konkurs. W opisie będzie oczywiście link. No i drugi konkurs na Dzień Dziecka to jest oczywiście książka Juki w podróży z autografem od autoru książki. Tutaj możecie napisać dedykację dla dziecka, którego chcecie obdarować tą książką. No i taki lizak. I to wszystko trwa do niedzieli, do, do końca dnia niedzieli do dwudziestej trzeciej, bo losowanie będzie pierwszego na Dzień Dziecka. Adaś będzie losować, także życzę wszystkim szczęścia, kto się zapisał. Na Tipply to już mam dziesięć osób, e, także bardzo, bardzo Wam dziękuję. E, także zapraszam do konkursów, do opisu i tak dalej. A ponieważ jest dzisiaj też święto mamy, to zobaczcie, jakie kwiatki dostałam od Adasia z samego rana. Oczywiście tata kupił te kwiatki, ale Adaś ich przyniósł, <laughs> także było bardzo, bardzo miło. Naprawdę jest to fajne uczucie. No i jeszcze dzisiaj są imieniny Ewelinki, więc wszystkich Ewelin, które oglądają mnie, komentują, to wszystkiego Wam najlepszego. No i oczywiście wszystkiego najlepszego dla mojej chrześnicy, która też ma na imię Ewelinka i mieszka na Ukrainie i nawet nie wiedziała, że ma imieniny, ale może kiedyś zamieszka w Polsce, no to niech się przyzwyczaja. Także na dzień mamy, Ewelinka, masz imieniny w Polsce, także wszystkiego najlepszego. Więc już się nie rozgaduję i zaczynamy drapać. Zaczynamy może z jedynki. Przybliżę Wam, żebyście dobrze widzieli. Zobaczymy, co będzie. Może coś będzie. Fajnie by było, bo byłoby smutno, jakby nic nie było. <laughs> Ale nic, no, mamy zdrapeczki od męża podarowane, więc nie będziemy się martwić, no ale byłoby fajnie, jakby coś się nam wydrapało. Więc tak, mamy trzydzieści dwa, czternaście, trzydzieści trzy i trzynaście. Zobaczcie, jakie liczby. No, nie będę tego komentować. trzydzieści cztery, jeden, zero cztery, dwadzieścia jeden, piętnaście, dwanaście, dwadzieścia cztery. Mamy, kochani, worek w pierwszej zdrapeczce. Ojejku, ale się cieszę. No dobrze, to już nie będzie na zero, to już, już jest dobrze, ale zobaczcie, ile oboków. Mówiłam, że nie będę komentować, ale jednak skomentuję. trzydzieści cztery, dwanaście, trzydzieści jeden. No ale się cieszę. Mamy tutaj worek, mamy pięć złotych zwrotu, więc w sumie bardzo się cieszę. C, C, C. Fajnie. No dobrze, potem poszukam numerki. To co, numer dwa. Zobaczymy. Podejrzewam, że będzie pustaczek, ale wiecie, jak to jest. Czasami jest różnie. trzy, trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery i trzydzieści dwa. Ok. No, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć. Jestem po prostu mistrzem. zero jeden w obokach. O! Zobaczcie! <laughs> A jednak warto czasami kupować jeden pod rząd. Zobaczcie, mamy worek. Ale czad. No fajnie. No jednak fajnie kupować tak dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy oboczek. Jeden po drugim. Chociaż no różnie bywa. Różnie, ale no tak jak widzicie się sprawdza. Słuchajcie, zobaczcie. trzydzieści dwa, trzydzieści jeden. trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy. No po prostu oboków nam tutaj nie brakuje. trzydzieści i dwadzieścia dziewięć. No i patrzymy, co my tutaj mamy. No mamy pięć złotych. Kolejny zwrocik. No i widzicie, dwie zdrapki, jeden po drugie jest zwrot. No dobrze, bierzemy numer trzy. Zobaczymy. Ale tak, oglądałam już kilka kanałów i rzeczywiście zauważyli dziewczyny, że, a jeszcze tutaj zrobimy, czy gdzie tutaj jest, że same worki wyskakują, że mało jest y, także liczby. C C C jest tutaj. Wolałam sprawdzić, bo wiecie, jak to jest, jak się gada, to się coś tam przegapi. jedenaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, czternaście, trzydzieści dwa obok, dwadzieścia dziewięć obok, ojejku, dwadzieścia sześć i trzy, trzydzieści, dwanaście obok, osiemnaście obok, dwadzieścia dwa i osiem. No ta zdrapeczka jest przegrana, ale oboków tutaj po prostu jest masa, masa oboków. No nic. Zdrapeczka numer cztery. Zobaczymy, czy coś nam przyniesie. Mamy tutaj dziewiętnaście, zero trzy, zero jeden i dwadzieścia dwa.
Ech, powiem Wam, że zielono jest bardzo z tą zdrapeczką. Nawet takie e, zdjęcie zrobiłam zero dwa. Patrzcie. E, <laughs> na, na zielonym tle. I, i naprawdę fajne takie zielone. Podoba mi się. Zobaczcie, co się dzieje, ile oboków. Nie, jestem normalnie w szoku. Rzeczywiście ktoś powiedział, że może być taka zdrapka oboczek <laughs> wydana, ale wątpię, że takie coś wymyślą. dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery i będzie chyba kolejny pustaczek. Tak, jest tu pustaczek kolejny. Ja nie widzę tutaj F, coś tam, no na pewno jest pustaczek. No jeszcze zostały nam dwie zdrapeczki, więc zobaczymy, co tutaj jest. Czy coś się kryje, czy nie. A właśnie nawet nie przeczytałam. Eee, szkoda, że ten worek nie ma ten, nie ma podwajania, bo w sumie mógłby mieć, prawda? Okej, dobrze, dwadzieścia dwa, zdrapka numer pięć, zero dwa, dwadzieścia pięć i czternaście, szesnaście, zero dziewięć, dwanaście, zero jeden, zero trzy, dwadzieścia jeden, zero cztery, dwadzieścia trzy, siedemnaście i jedenaście. Też niestety jest przegrana. Oboczków nie brakowało. No nic, no jak będzie tylko dwie wygranych, to będzie tylko dwie. Trudno. No i kolejna zdrapeczka. I to już będzie ostatnia z numerem sześć. I patrzymy, co my tutaj mamy. dwa, trzydzieści dwa, zero jeden i trzydzieści. No i mamy woreczek. Także fajnie. Bardzo się cieszę. zero cztery, trzynaście, zero trzy, zero dziewięć, dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści jeden oboczek. I patrzymy, co my tutaj mamy. I mamy pięć złotych. <laughs> Więc <laughs> już chyba widziałam takie, takie premierę, że pół na pół. I zobaczcie, wyszło dokładnie tak samo. Na sześć zdrapek wygrało trzy zdrapeczki i trzy przegrało. No i jest zwrot połowa. Ale cieszymy się i z tego. No bo jest fajnie, mam tutaj trzy worki. Jeden dla mnie, drugi dla taty, trzeci dla Adasia, <laughs> można tak powiedzieć. Oczywiście żartuję, ale no nie będę narzekać, bo czasami premiera wychodzi w ogóle na zero i, i wtedy jest bardziej smutno. Także No jest ciekawa, ciekawa jest zdrapka. No wychodzi, że co druga wygrała, że tak powiem. No bo zobaczcie, wygrała jedynka, dwójka i szóstka. Więc no nieźle, także myślę, że fajna zdrapeczka, fajnie wygląda. Taka dolarowa, szkoda tylko, że dolarów się nie wygrywa w niej. No ale nic. Mi się podoba. Myślę, że może jeszcze zagości u mnie na kanale. Zobaczymy, no bo wiecie, że ja lubię jednak krzyżóweczki, a jak wybiegam te kilometry, to wolę na te kilometry coś podrapać, a nie tak ciach, ciach i już. <laughs> Dlatego kupuję też zdrapki takie, które zajmują mi trochę czasu i mogę się podelektować tym i się pocieszyć tą zdrapeczką, dlatego lubię też linie owocowe, bardzo lubię, więc ostatnio wybiegałam trochę tych kilometrów, więc na pewno będzie mm, trochę tego drapania, więc yy, zapraszam Was na kolejne odcinki. Kto nie wie, oczywiście jest tutaj nowy, no to yy, moje drapinki to zazwyczaj jest tak, że co wybiegam, to wydrapię. A premierę to taki bonusik, yy, więc fajnie, bardzo się cieszę. Dziękuję. Chyba mąż ma dobrą rękę, bo pustaków samych mi nie przyniósł. <laughs> Także zapraszam Was do subskrypcji kanału, do konkursu, do wspierania, do oglądania reklam. Będzie mi bardzo miło i pozdrawiam Was serdecznie. Cześć! A, i jeszcze zapraszam Was na jutro. Będzie odcinek z otwierania paczki niespodzianki. Ja ją już otworzyłam wczoraj, nagrałam ten filmik wczoraj, bo nie mogłam oczywiście wytrzymać. No i jutro zobaczycie ten filmik, także zapraszam wszystkich ciekawych, co tam dostałam fajnego. No, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!